I still believe in your eyes.
Siema widzowie, dzisiaj jest już piąty odcinek z gry Thief Simulator i zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym powiedzieć, że aż 88,3% nie subskrybuje kanału. Dlatego jak chcecie mieć powiadomienia i chcecie być na ekranie subskrybentów, to subskrybujcie kanał z dzwonem tam na dole i dajcie też publicznego suba, żeby na pewno pojawić się na tym ekranie subskrybentów. Ostatnio subskrybowały mnie 3 nowe osoby, witam je wszystkie serdecznie oraz dziękuję wszystkim im za subskrypcję oraz wszystkim moim subskrybentom kanału. Niestety nie mieli oni publicznego suba, ani jeden z nich, dlatego nie mogę ich pokazać na tym ekranie. Pamiętajcie, żeby zostawić też lajka, bo pamiętajcie, że 2 lajki to jeszcze odcinek w sobotę oraz 2 odcinki w następnym tygodniu i będzie to już najprawdopodobniej wtorek i sobota będą odcinki. I to już będą odcinki o 17:30. Wbijcie też do opisu, bo tam jest kanał brata, kanał kuzyna, mój Discord oraz 3 serwery znajomych, a nazywają się AIX, Minecraft na kwadracie Polska, Gang Robloxowy. Te 3 serwery wam polecam. Ja was zachęcam do wbicia, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam do miłego oglądania. Ukradnij biżuterię z domu numer 107. Mamy kupione już narzędzia jubilerskie, elegancko. No to co, teraz już tylko zostaje nam pojechać do domu 107 i sprawdzić, co on tam ciekawego dla nas takiego ma. Ale z tego co wiemy, ma jakąś biżuterię, bo poznaliśmy rozkręcanie biżuterii. Po to mamy też na nie narzędzia. Okej, 108 jest koło 107. Czyli najpierw była 108, a teraz będzie 107. No dobra. Na początku rozejrzyjmy się, jak wygląda dom. To wszystko trzeba obczaić ładnie i sprawdzić, czy gdzieś na przykład nie ma jakiegoś żywopłotu, czegoś, wiecie. Łatwo spiąć się po płocie z tyłu domu. No dobra. Czy to tylko tyle? Dobra, teraz przyjdźmy o 12. 12, proszę bardzo. Dobra, jest już 12. My wychodzimy. I co? Trzeba sprawdzić, czy nikogo gdzieś z nich tutaj nie ma.
Chociaż jest to interesujące, że wydaje się, a już się wydawało, że nikogo nie ma. Teraz o zerowej. Mam podejrzenia, że zaraz ktoś po prostu zniknie z domu i będzie można się po prostu już włamać. Na razie jeszcze tu jest osoba. Nie, no nikt nie idzie. No to dobra. Wbijamy na te tereny. Dobra, jesteśmy na ich terenie. Tu są jakieś drzwi. Automatyczny wytrych. Idealnie. Tu są, w sypialni leżą. No dobra, mamy ich oznaczonych. Skoro wiemy, co się dzieje z nimi, to przychodzimy sobie na szóstą i szybko wychodzimy z auta. Automatycznie. Bo raczej lokator będzie wychodził z domu. Albo będzie tu. Dobra, wszystko mamy elegancko obczajone. Widzimy się punkt siódma. Dobra, wszystko pięknie mamy. Jest i punkt siódma. Może zabieganie mnie oskarżysz, co? Teraz tutaj żywopłotem sobie elegancko przeskoczymy. Jeden jest poza domem. Dobra, co, poszedł? Poszedł. Mamy to zrobione. Wchodzimy teraz od tyłu. Bierzemy ekspres do kawy, bo to jest warte. Tu widziałem dużo pieniędzy. Uszkodzony iPhone to nie będzie warte. Uszkodzony iPhone kolejny też nie. Radio też nie. Drukareczkę bierzemy oczywiście. Przerzucimy sobie ją. Dobra, ja okradnę tak ten dom, że oni nawet nie będą wiedzieli.
Lokatora nawet nie ma w domu, to jest niemożliwe, żebym ją usłyszał. Bo go nie ma w domu, jak wiecie. Stara gitara Yamaha. Znowu tylko uszkodzony iPhone. Czy tu będzie dysk? Nie ma dysku. Mamy bransoletę. Budzik. Tak szczerze, o kurde, ktoś nas widział. No dobra, tam możemy wziąć mały telewizor elegancko. Oni nawet nie będą wiedzieli, że ja tu byłem. Dobra, wychodzimy. Parkujesz w nietypowym miejscu. Może i tak. A może i też nie. Dobra, wsadzamy to. Wsadzamy to. I co? Zwalamy poza mapę. Jeszcze musimy wybić im okno na pierwszym piętrze. Ale to zrobimy sobie zaraz. Wrócimy do nich i rozbijemy im po prostu te okno. S. No i super, o to chodziło. Dzwoni Winnie.
Always remember to break down the jewelry. There's a tool for it in the shop.
Tutaj mamy narzędzia jubilerskie. I jak to teraz działa? Po prostu klikamy. Aha, no dobra. I tak każdy kryształ rozumiem, tak? No dobra, łatwe. Nie za trudne.
A professional knows how to handle a real safe. Are your lockpicking skills up to the job?
Zobaczymy. Czyli jeszcze dzisiaj safe sobie zrobimy. Dobra, co teraz potrzebujemy? Ale to potrzebujemy 2 punktów. Po prostu wsiadamy do samochodu i lecimy do Lombardu. To wszystko sprzedać. Jesteśmy już w Lombardzie. Mamy telewizor i drukarkę do sprzedania.
Welcome back.
Welcome back.
O nie, sprzedałem nasz stary toster. No dobra. Nieważne. Lecimy jeszcze na Greenview, żeby wybić im te okno. Za to też dostaniemy expa. Przychodzimy równo o 8, nie ma co. Po prostu o 8 przychodzimy. Kradniemy jeszcze jakiś łup, żeby na pewno mieć coś na expa. Dobra, wbijamy. Otwieramy automatyczny wytrych. Bierzemy mikrofalówkę. Targnięcie. Znowu ktoś nas zobaczył. Zachód słońca. Bardzo ładny obraz. Mamy tu jakieś routery, nie routery. O, tu mamy jeszcze pendrive'a, który nam się totalnie nie przyda, ale tam kij z tym. Jak już okradamy to do końca ten dom. No właśnie, przegapiliśmy kilka dolków. Tu coś jest, tu nic nie ma. Tu jeszcze router, a tu jeszcze tą lampę, a tu jeszcze ten wazon. Jeszcze jeden router. Stara gitara. Dobra, wywalamy jakieś rzeczy. Dobra, mam. Router, router. Uszkodzony iPhone, uszkodzony iPhone. I jeszcze pendrive. I lampy już nie mogę podnieść. No dobra. To będzie nasze zadanie. Więc je robimy. Tylko jeszcze sprawdzę teren. Jeszcze jest mały telewizor. No dobra, już chyba nie będziemy aż tak chytrzy na to. A, no dobra, zadanie zrobione. Nic się nie stało, to jednak weźmiemy sobie ten telewizor. Czemuż by nie? Myślałem, że się odpali alarm, ale jak się nie odpalił, to nie. Korzystamy.
No teraz tak. Dzień dobry. Nic podejrzanego nie robię jak coś. Dobra, i uciekamy za linię. A lecę jeszcze do domu, zobaczyć ile expa. Dobra, mamy to wszystko. Mamy też nowy poziom, czyli możemy się nauczyć otwieranie zamków, poziom 4. Otwórz safe szkoleniowy. No to zaraz, tylko najpierw kupię nie to. Narzędzia do otwierania. No i będziemy mieli z 10 tysięcy, myślę, więc naprawdę już niezła suma nam się kroi. No, 9742 to i tak jest dużo moim zdaniem. Więc teraz lecimy do domu, kupujemy nasze narzędzia do otwierania sejfów i lecimy sobie na sejfik. Dobra, to będzie narzędzia do otwierania sejfów. Jakieś słuchawki. No raczej to było wiadomo, że to będą słuchawki i coś jeszcze. Sprawdźmy, jak to działa. Ok, ciągniemy i co? O! I są... O! I teraz w tą stronę. Ok. Ok. Otworzyliśmy.
An important document has gone missing from Mr. Lombardi's desk. I've got a feeling it's in Greenview 102. Be a good debt slave and check it out for me.
No dobra. Dokumenty w sejfie. Zlecenie przyjęte. Więc nie walimy się. Lecimy na Greenview. I sprawdzamy dom 102. Dobra, zacznijmy sobie od początku. Zerowa. Okej. Mamy zerową. Akurat lokatorzy wychodzą. A teraz trzeba się przespać do 6, więc śpimy. Dobra widzowie, więc śpimy do 6. Dobra, mamy 6. Wstajemy. I szukamy lokatora w domu 102. Akurat wrócił z przygody. Mamy to. Łatwo idzie ze 102. Teraz musimy przyjść o 12. Więc lecimy.
Dobra. O, pokój dziecięcy. Dobra. No jak zawsze tylko z tym łomem. Dobra, mamy ich. Wiecie co? Jak już mamy ten niebieski teren, to już tylko prześpijmy się do tej godziny, gdzie ich nie ma i buchnijmy im to, co trzeba. Dobra, ale zapomniałem, żeby wejść przez okno, my przecież potrzebujemy jeszcze noża do szkła. Musimy go kupić. Mamy 7000 na koncie. Nóż do szkła troszkę nas wyzeruje. Dobra, teraz mamy nóż do szkła. Dobra, śpimy do 20. Teraz wychodzimy i wchodzimy. Odpalamy auto i lecimy szybko za ich dom. Skoro jeszcze o 20 jest otwarte, to lecimy. Trzeba zaparkować z tyłu. Ojej, oj, przechodzi pieszy. Nie możemy raczej nikogo też potrącić w tej grze. A próbować nie chcę, bo albo będzie mandat, albo skończymy grę. Tam jest jakiś typ. A oznaczę go sobie, czemu by nie. Aha, nie mogę. No dobra. Szybko. Akurat zdążyliśmy. Mamy jakiegoś pada. Może w szafkach coś będzie ciekawego. Mamy dolarki. Zawsze coś, wiecie. Dolarki też nie są złe w sumie. I o zerowej dopiero wychodzą. No to jeszcze chwilę sobie poczekamy. Dobra, gdzie oni są? Zaraz się pokażą. Dobra, w tym momencie są poza domem. Dobra.
Teraz już nikogo nie ma. Bransoletka. Mają tablet. Sejfik. Oj, źle. Na razie są małe fale dźwiękowe. Gdzieś tu. Teraz w tą. Kurde, ale mają... I w tą teraz. Full. Dobra. Mamy to. Dokumenty. Wazon. To wszystko jest już w naszych rękach. Ta książka jest do wzięcia? Już myślałem. Ten wazon nam nic nie daje raczej. Tu mamy latarkę. No, ona nam się nie przyda w ogóle. Co tu mamy? No, w sumie to nic, sama bieda. O, tu już konsola. Kolejne pady. Ależ dużo pieniędzy jest w tym domu. Czemu takich domów nie możemy okradać więcej? Mamy klucz do drzwi. Dobra, teraz pytanie, czy tu coś jest? Zestaw głośno mówiący, telefon. No dobra, tu nic nie ma. A jak wygląda łazienka? Jest telefon. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. W kibelku nic. No dobra, to chyba wszystko mamy. Jeszcze jest ten duży telewizor do wzięcia.
Więc lecimy z nim. Znaleźliśmy też klucz do ich drzwi. Nie ma wyłamanego zamka. Ale są otwarte, więc też mogą mnie znaleźć. Dobra, teraz do domu. Cały łup opylamy. Dobra, i teraz tak. 1000 PD dostaliśmy. Łohoho, i mamy pozostałe punkty umiejętności 2 jeszcze. Możliwa wycena większej liczby przedmiotów oraz korzystanie z lornetki do obserwacji z dystansu. Uczymy się tego. Oraz uczymy się też plecak poziom trzeci, ostatni. No dobra, jest super. Teraz tablet, telefon, telefon. To wszystko trzeba sprawdzić. Trzeba rozebrać też bransoletkę. Dobra, rozebrana. Jeszcze jedna część tylko. Ta już miała tylko 4 kryształy, nie 5. Czy tam szmaragdy, nie wiem. Dobra. Wchodzimy na Black Bay'a. Sprawdzamy, czy coś tutaj jest. Widziałem stary toster. Na rabuj.pl pojawiły się nowe misje, których nie mieliśmy jeszcze. No dobra, czekajcie, bo jeszcze jednej nie wziąłem. Wziąłem. Tak, nie wzięliśmy potłucz naczynia naszym Johnsonom, ale to już zrobimy sobie w następnym odcinku. Takie zleconka. Teraz trzeba już pójść do Lombardu i zakończymy sobie dzisiejszy piąty odcinek. W następnym odcinku mamy zaznaczyć kamerę, więc będzie ciekawie. Wazon jest za 1500, konsola za 700 i to jest za 1500. Mamy znowu dużo kasy. No dobra, więc ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia lub nocy, zależy kiedy to oglądacie. Subskrybujcie kanał z dzwonem, jak jesteście nowi na tym kanale i ten kanał wam się podoba. Pamiętajcie, żeby zostawić też lajka, bo 2 lajki to jeszcze odcinek w sobotę oraz 2 odcinki w następnym tygodniu. A ja już się z wami żegnam. Strzała!